Dobra, przyjechaliśmy, witam wszystkich fanatyków wędkarstwa.
Witamy.
Przyjechaliśmy właśnie do Veldhoven. Do Veldhoven, gdzie mamy nadzieję, że co połapiemy. Jechaliśmy, był śnieg. Taka pogoda normalnie, śnieg z deszczem sypał, ale jakoś się uspokoiło, teraz ładnie słoneczko nam wyszło.
No i idziemy się rozpakować.
Tak.
Wszystkie rzeczy powypakujemy.
Jeszcze zobaczymy na pewno też wodę naokoło, przyjdziemy zobaczyć, jak to tam wygląda, ale jest ładnie na razie.
No. Woda jest cały czas jeszcze zimna.
Tak.
I on mówił, że ma stopni. Nawet nie 6 stopni ta woda nie ma.
No 5 chyba stopni ma jakoś tak.
No i
Później wszystko obadamy, wszystko, o wszystkim się dowiecie.
dzisiaj jest 12 kwietnia, nie?
Tak, no.
No i zobaczcie, fajna pogoda. No.
Przyjechaliśmy tu na te 4 dni. Zobaczymy, co będzie po tych 4 dniach. Czy będziemy
Smutni albo szczęśliwi. <laughs>
smutni albo szczęśliwi, otóż to. Ale woda piękna jest, głęboka, 8, miejscami 8-9 metrów. No.
No zobaczymy zaraz, wam pokażemy na DP metrę, na pontonie, poszukamy sobie miejscówki i zobaczycie to tam na następnej części.
No. O, to mamy jeszcze tu
Kolegów obok.
obok kolegów, sąsiadów takich naszych i holenderskich. No, rozmawialiśmy z nimi, kto ma jaką część wody. Jeden ma pół zbiornika, my mamy dalsze pół zbiornika, podzielone to jest fajnie to. Tak w miarę woda czyściutka, przezroczysta, zobaczycie później. Ale jest normalnie ogień. Jak sądzisz?
Złowimy albo nie złowimy, zobaczymy już do czwartku.
No.
Mamy czasu, dużo czasu.
No, mamy 4 dni na zabawę tak zwaną. Oby pogoda nam sprzyjała i ryby brały, nie? Bo najważniejsze.
W nocy ma być minus 4, czyli fajna impreza, no.
No.
Ale mamy piecyki, 40 litrów benzynu, no damy radę. <laughs>
Damy radę, otóż to. Dobra. Tak jak widać, obczajamy miejscówki.
Zaraz będzie widać.
No. Do boju.
Wszystko to jest twarde. I zaraz, tu jest 6,3 metra.
O patrz, tu coś płynie.
No, rybki.
No, rybki są.
6,2 metra.
6 metrów tu masz?
No.
Nieźle, nie?
Zaraz zobaczymy.
Widać, że coś jest, coś pływa.
No, teraz pijemy w gałązi. O! <laughs> Zobacz, 4, 5, 4. Musimy do tyłu trochę, aby... No, tu jest idealne też położyć cesta. Tu. Tu. Idealnie pod nami, bo to już się... A rybiczki tu też pływają.
A te plamki to są ryby, tak?
To są ryby.
To dużo tu tych ryb.
No, bo ryby zawsze obok brzegu. A to aj małe rybki pokażę. Małe, widzisz, wszystko twarde miasta. No.
Wiesz? Przyjechaliśmy trochę. A widzicie to, jak to wszystko wygląda. Jest ładnie.
Piękna woda, bardzo piękna.
I no teraz tak, co na hak?
Ja na jednego na pewno na, Boże, na tak sztura, Boże, po holendersku gada, nie, no na jeszotra na pewno jedną dam wędkę. I tam łososia, i ser, i no i dwie na karpia.
No, bo po trzy możemy mieć tutaj na tym zbiorniku.
Truskawkę, Misza. Truskawkę, ananas, Misza, może i albo live system.
Idziesz na truskawkę, idziesz na słodkie?
Zobaczymy, co. No ja chcę spróbować coś takie, bo tu to jest holenderska woda i tu wszyscy ci Holandrzy łapią na te to wszystkie zanęty, przynęty. My mamy coś innego od nas, z Słowacji, z Polski, z Czech. Abyśmy coś zrobili, zobaczymy.
No. Czas okaże. Dobra, działamy dalej.
No. Zaraz się...
I do zobaczenia za jakiś czas. No, mamy zimne. Ale nieźle.
No.
Dobrze, na necie jest plus 30.
<laughs> No, w namiocie jest plus 30, to jest racja. No. Siemanko!
Witamy
Poranko.
o poranku.
Gotujemy sobie.
Tak, wstaliśmy.
Staliśmy właśnie o 5:30 o pik i no, pojechała wędka, no i nic, nie? Nie wyczepiliśmy tego.
No, swoje zrobiliśmy.
Odjazd był.
Odjazd był, w tym momencie godzina 10. Pora na śniadanie.
Zrobimy sobie śniadanie.
No, się dowiedziałem na przykład, że kolega jest też kucharzem, tak jak ja jestem kucharzem.
No, wszyscy jesteśmy, to, czyli że dwójkę kucharzą,
Teraz dwóch kucharzy się dobrało na dzisiejsze śniadanie.
czyli bądź zjemy, albo w ogóle <laughs> nic nie zjemy.
Kucharz nigdy głodny nie chodzi.
Tak mówię, nie? Moja kobieta.
Kucharz nigdy głodny nie chodzi.
No, zawsze jedzenie na rybach to jest najpoważniejsza rzecz dla mnie.
Jak to się mówi polsko.
Ja myślę, że jest tak, nie?
Tak, to jest taka poważna rzecz.
A śniadanie to jeszcze bardziej. Woda.
Tu jest w tej wodzie bardzo dużo naturalnego pokarmu.
Dużo małżli w wodzie i dużo raków.
I widzimy raków, tego wszystkiego, że tu jest przezroczysta woda, czysta woda,
No, ta woda jest czysta, po prostu jest czysta.
bo ta flora jest bogata, wszystko co ryba je.
No. No bo ja dwie wędki mam oczywiście na karpia, no bo przyjechaliśmy na karpie. To dwie wędki mam na karpia i jedną wędkę mam na jesiotra.
No,
Ale myślę, że na tę środkową wędkę może jeszcze to teraz tam siedzi. No bo mam takie pojedyncze, nie wiem jak jeszcze to bierze. Obadają te, nie? No i...
badamy tu teren.
Ale zobaczymy, no.
Czas pokaże.
O. Widzisz go?
No, ej.
Jesiotr, nie?
Widział, czekaj, nie chcę go wystraszyć. Ej, nie puszczaj, jesiotr, tak.
Ja myślę, że 20 ma.
No, całkiem możliwe. No, będzie 20, 20 coś. Piękne. Widzisz?
O. Zobacz, jaki on jest duży, nie?
O, to będzie 20 parę. To będzie może nawet <laughs> 28? Czy więcej?
Tak? Nie wiem, ja go nie mogłem podnieść, nie?
No. Ej,
A, wiem na pewno, że to jest moja życiówka i <laughs> Adrian, ja jestem.
ej, odczep ciężarek tam. Został mu tylko hak, wiesz.
Poczekaj, zaraz go. Ja. Ale on jest duży, nie? Nie mam sili, kurczę Adrian, nie mam jeszcze sili tego one, nie?
Spoko.
Ogarnąć, nie? Lebo...
Rozumiem.
Kurczę, no.
Zmęczył, nie?
Masakrycznie. Gdzie 15?
Aż tak?
No.
Ale...
Czekaj.
Tak.
14,5.
14,5. No trochę się ten. Ale piękny, duży.
Grubas, nie?
No, grubasek. Super. Nie?
O, <laughs> Inspiration Lake, złapaliśmy pierwszą rybę.
No. Po druga nocka.
No właśnie, druga nocka i złapaliśmy
Pierwsza nocka bez pika. Druga nocka mamy jesiotra. 14,5 kilo.
14,5, no. Piękna rybka, nie?
Piękna rybka.
Trochę mam problem, nie?
Piękny. Mamy pięknego jesiotra. 14,5 kilo. Super rybka.
Bardzo piękna.
Cudowna.
Nie, normalny bój. Coś wspaniałego, pięknego i powiem ci, o,
Śliczny.
nienormalny. Bardzo piękny, nie?
Tak. Idziemy może już z nią do wody, żeby za długo ją nie męczyć.
Tak, tak, tak. Tak, wypuścimy ją i przy następnej się wam odezwiemy.
No, na pewno. Mamy taką oczywiście nadzieję jak zawsze.
Tak. Już idzie, nie? Pozri, odplywa sobie.
No. Tak.
No, super.
Popłynął.
No. Nawet nie, wiesz, nie. Ładny jest.
No.
Nie duży, ale cieszy.
Pewnie, że tak.
Druga ryba na macie. A w tym coś się dzieje, nie? Nie wiem, no.
A widzimy.
Nawet nie celich 9.
Nie no, wyzerowane jest, równo dziewiątka.
No. Ten to jest żywy. Wczoraj ten się wymęczył bardzo.
No bo się bardziej węzi, no pięknie.
Pozrimy. Mamy drugą rybkę na macie.
Śliczny. Jesiot 9 kilo.
No. Piękny jest, nie?
Ślicznie. Witamy po 4, w sumie 5 dniach.
Ja, witamy. W czterech nockach.
4 nockach, 5 dniach niecałych.
Byliśmy na jeziorze Inspiration Lake, Eindhoven.
Tak. Eindhoven, niedaleko Eindhoven.
Na prywatnej wodzie. Bardzo ciężkiej wodzie. Karpia sme nie złowili, niestety.
Tak.
Ani nasze sąsiedzi nie złowili.
W sensie...
Jakieś ryby sme połowili, nie? Ale karp nie był.
No. Karpie nie biorą. Zimna woda. Może te karpie są przejedzone tym naturalnym pokarmem, bo tu strasznie tego dużo. Wyciągając ponton, Z wody wczoraj i silnik, to tam gdzie cały czas przez te 4 dni, noce i dni było w wodzie, to normalnie różnymi
Takim no naturalnym pokarmem pokryte. Nie wiem, co to było, jakieś robałe, dużo małży jest tu.
pokryte, no właśnie, jakieś małe robaczki, coś, małże też tu są, głęboko, zimna woda.
No śnieg nam padał. <laughs>
Tak, jak przyjechali, śnieg nam padał, teraz wyjeżdżamy, słońce świeci.
A tam się ryba wyrzuciła.
No proszę, no.
No i
Teraz aktywna ryba, my przyjechaliśmy zero aktywności ryby, nic.
w nocy -2, -3.
Tak, no.
Niestety.
Pogoda nam nie sprzyjała, ryby też nam nie sprzyjały, to znaczy tobie sprzyjały, bo tam wyciągłeś.
No, dwie wyciągnąłem, jedna spinka, no. No ale to nie karp.
Ale tak,
<laughs> No ale ryba się liczy, przyjechaliśmy na ryby. Fajnie było, nie?
tak.
No i do następnego, nie?
Taki spontan wyszedł. Pewnie. Do następnego i widzimy się nad wodą.
Tak.
Hejo.